To, że świat zwariował, to, że teraz przez to, że oglądamy jakieś zdjęcia, filmy w internecie, już czasami nie wiadomo, co jest prawdą, co nie. To, że kiedyś jajka były zdrowe, potem były chore, przepraszam, prowadziły do chorób, bo cholesterol, teraz znowu są zdrowe jajka. Mleko od mamy najpierw było zdrowe, potem ja byłem karmiony sztucznym mlekiem, bo szkodziło, teraz znowu najlepsze mleko od matki. Przecież to jest jakieś wariactwo, co się w tym świecie dzieje. Na naszych oczach zmienia się historia. Było tak, teraz jest inaczej, potem znowu jest tak samo. Żeby w tym wszystkim przypadkiem nie zwariować, to potrzebne jest każdemu z nas wyjście na taką osobną modlitwę do Jezusa, nazwijmy to naszą, naszą pustelnią, jakkolwiek ona by nie wyglądała, po cichu, nikt tego nie widzi, chociażby tylko po to, żeby usiąść i powiedzieć: Boże, ja chcę teraz być w Twojej obecności. Dzisiaj słyszeliśmy w czytaniu, że kiedy nie umiemy się modlić, Duch Święty wyciąga z nas. Pan Bóg wie, co jest w sercu. Kojarzycie, jak się czuwa przy osobie chorej? Przy chorym dziecku na przykład, nie? To się, to się, tam się nie gada, tam się nie rozmawia, tam się jest. Przy kimś chorym się czuwa. I chodziłoby o taką modlitwę obecności.